To już pół roku, jak Pawła z nami nie ma. Czas mija, a ból pozostaje. Chcemy, aby pamięć pozostała na zawsze. Dlatego organizujemy wystawę prac fotograficznych i filmowych. Wystawa była jego niespełnionym marzeniem. Tak, na wystawę prac zmarłego pół roku temu nyskiego artysty fotografika Pawła Koniora zapraszali rodzice. Ale nawet bez tego szczerego i wzruszającego zaproszenia wystawa byłaby pełna widzów. Paweł Konior był młodym, ale znanym w lokalnym środowisku fotografikiem. Jego prace, w tym wideo zrealizowane w technice fotograficznej hypertimelapse, cieszyły się dużą popularnością w internecie. Popularnością, która wychodziła już znacznie poza zasięg lokalny.
No jest to bardzo przykra informacja, kiedy się o tym dowiedziałem, bo jeszcze niedawno do mnie pisał, a odczytałem tą wiadomość tak naprawdę po tym, jak dowiedziałem się, że zmarł, dlatego że dostałem, dostawałem dużo tych wiadomości i gdzieś ona się zakopała i nagle widzę, że Paweł do mnie pisał i też pisał o jakiejś tam współpracy, że możemy coś w końcu zrobić. No to było nagle, to było, to była nagła informacja, także wstrząsnęła, wstrząsnęła mną bardzo i, i no przykro mi. Choć bardzo się cieszę, naprawdę bardzo się cieszę, że dzisiaj e, mogę tutaj być a, i oglądać jego pracę. Nie wiedziałem, że zrobił tego aż tak dużo. A, zawsze w niego wierzyłem, wiedziałem, że chłopak ma talent. E, myślę, że zrobiłby bardzo duże, bardzo, bardzo wartościowe i wielkie rzeczy, jakby, e, nie wiem, jakby, jakby żył dłużej, tak, ale e, to, co i tak zostawił po sobie, to jest naprawdę piękna, piękna rzecz. No ja jestem tak naprawdę fanem, zawsze byłem fanem i nie mogę się doczekać, aż obejrzę to wszystko, czego jeszcze nie zdążyłem zobaczyć, nie? Także spotykamy się w takiej niefajnej sytuacji, choć dzisiaj w tak naprawdę fajnej sytuacji, wykorzystajmy to na to, żeby się tak naprawdę cieszyć jego pasją i wspominać go jak najlepiej.
Niestety nie dane nam było, by ten talent rozwijał się dalej. Paweł Konior działał pod przewrotnym pseudonimem artystycznym Nienaserio Photography. Swoją pasję traktował jednak bardzo na serio. Był zdeklarowanym lokalnym patriotą. Interesowała go Nysa i okolice. Zamiast, jak większość fotografików, szukać ciągle nowych krajobrazów, starał się dostrzec nową jakość w tym, co już dobrze znał.
Nieraz wyjeżdżaliśmy gdzieś w góry do innego miasta. Ja mówiłam: Paweł, weź sobie aparat, będziesz robił zdjęcia. Nie chciał. Powiedział: wiesz co, nie chce mi się marnować czasu. Ja mam tyle tutaj miejsc fajnych jeszcze do zrobienia, że nie jadę.
Bardzo się cieszę, że zostawił naprawdę kupę rzeczy po sobie i dlatego jego pamięć będzie cały czas żywa wśród nas. Był też tak jak ja takim lokalnym patriotą, dlatego ja naprawdę zawsze trzymałem za niego kciuki.
Jego drugą pasją była jazda na rowerze. Swoje rowery składał samodzielnie z części. Przejeżdżał wiele tysięcy kilometrów rocznie, głównie po to, by znaleźć ciekawe miejsca do fotografowania.
Też Paweł chwalił się swoimi rowerami, które składał samemu a, w, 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 w garażu. Ja nie jestem takim fanem aż jazdy na rowerze, um, ale, ale wiem o tym, że na pewno to była też jego pasja i dużo tych kilometrów robił.
Widziałem go bardzo często ogólnie w Nysie, jeżdżącego na rowerze w różnych miejscach z aparatem. No, no, widziałem go, widziałem go.
Podczas otwarcia wystawy mama Pawła Koniora odczytała list, jaki znalazła w rzeczach syna. W liście Paweł opisał, jak się zaczęła jego przygoda z fotografią, czego szukał i jak dążył do perfekcji w tej dziedzinie.
Pierwszy aparat zdobyłem w dwa tysiące szóstym roku. Pamiętam pierwsze wypady na zdjęcia ze znajomymi na już dość krótką miejscówką, miejscówkę, jaką jest Nyska Stacja P K P. Właśnie tam nabywałem pierwszych doświadczeń obsługi dość skromnego aparatu fotograficznego, fotografując przejeżdżające pociągi. Aktualnie najczęściej odwiedzanym miejscem przeze mnie jest Nyskie Jezioro i właśnie tam staram się robić jak najwięcej ciekawych fotografii, które niekoniecznie muszą być ciekawe dla odbiorcy. Ważne, że mi samemu sprawiają wiele radości.
Zdjęcia Pawła Koniora sprawiają wiele radości bardzo wielu ludziom.
Widać, że to był chłopak bardzo oddany temu, co robi. Przede wszystkim bardzo oddany. On nie miał jakby celu, tak jak było. W... Jest bardzo dużo prawdy, co mówiła jego mama. On był bardzo skromny. Był pasjonatą, rozwijał się sam. Był takim dom... człowiekiem, który samemu chce dojść do pewnej perfekcji. A przez to pewnie, że był taki zamknięty w sobie, szukał czegoś w tych krajobrazach i tej przestrzeni, w tych kadrach, we własnych, we w tych swoich fotografiach. I widać bardzo mocno, że bardzo nie widziałem wielu zdjęć, choć, choć, choć mieliśmy też wspólne plany na przyszłość, bo mieliśmy zrobić wspólny teledysk. Taki był przynajmniej plan, no niestety Pawełku nie wyszło. A, ale i tak udało nam się spędzić trochę czasu razem i, i porozmawiać, tak? Głównie to była rozmowa o e, tak naprawdę fotografii.
Zgodnie z życzeniem rodziców zdjęcia młodego artysty zostały przekazane gminie.
Żeby były takim trwałym dowodem na to, że był taki chłopak o imieniu Paweł, który robił takie śliczne zdjęcia.